Cześć wszystkim, witajcie w naszym podcaście. Dziś poruszymy temat, który dotyczy nas wszystkich. Czy media społecznościowe naprawdę nas łączą, czy może izolują? Są ze mną Milana, Natasza i Sara.
Hej!
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Hej, witam wszystkich.
Zacznijmy od pozytywów. Milana, co Twoim zdaniem jest największą zaletą social mediów?
Dla mnie to przede wszystkim łatwość utrzymywania kontaktów. Mam znajomych w różnych krajach. Bez social mediów kontakt by się rozluźnił, a tak widzimy, co u kogo, piszemy, rozmawiamy. To naprawdę łączy.
I faktycznie, social media dają szybki dostęp do społeczności. Można znaleźć ludzi o tych samych zainteresowaniach, nawet jeśli w naszej okolicy nikt takiej pasji nie podziela.
A teraz z drugiej strony, Natasza, gdzie zaczynają się problemy?
Najczęściej wtedy, kiedy social media zastępują kontakt twarzą w twarz. Ludzie piszą do siebie dużo, ale rzadziej się spotykają. I jeszcze jest jedna kwestia porównywania się. Widzimy idealne życie innych i zaczynamy czuć się gorzej. To może prowadzić do izolacji.
A bańki informacyjne nie pomagają. Często jesteśmy zamknięci w grupach ludzi myślących dokładnie tak jak my, więc przestajemy widzieć inne perspektywy.
Ale to nie wina mediów społecznościowych jako takich. To sposób, w jaki ich używamy. Można korzystać mądrze i nie popadać w te pułapki.
To co decyduje o tym, czy media nas łączą, czy izolują?
Świadomość. Jeśli traktujemy social media jako dodatek do prawdziwego życia, to jest okej. Gorzej, gdy stają się jego główną częścią.
I aktywność zamiast pasywności. Lepiej rozmawiać, pisać, tworzyć, niż tylko scrollować bez celu.
I warto wspomnieć, że relacje buduje się nie tylko lajkami, ale realną obecnością. Social media mogą być początkiem kontaktu, ale nie powinny być jego końcem.
No to powiedzmy krótko. Social media bardziej łączą czy izolują?
Łączą, jeśli używamy ich świadomie i po to, by być bliżej ludzi.
Izolują, jeśli zastępują rozmowy i spotkania.
To narzędzie może zrobić jedno i drugie. Wszystko zależy od nas.
A ja dodam, social media dają ogromne możliwości łączenia, ale wymagają równowagi i kontroli. Dzięki za rozmowę i dzięki słuchaczom za te kilka minut. Do usłyszenia.